Widzieliście jak... Okej, dobra, nieważne. <laughs> Widzieliście jak... Widzieliście jak... Widzieliście jak... O Boże, Dinuś by chciała z kimś pograć w Warcaby i nie ma z kim, zobaczcie. Dinuś sama gra. <laughs> Co to są za warcaby w ogóle? O nie. Idzie samą do niej.
Nope.
<laughs> Dinuś strzeliła rage quit. <laughs> Ja strzeliła focha, stwierdziła, że ze sobą nie będzie grać. Ła! O Boże. Ła, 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 ła. No sobie, dobra, ja się postoję tutaj po prostu. Bo nie jest dobrze. Co? No nie wierzę, straciłam ten. Boże, no straciłam respawn. Tak, w taki głupi sposób. No nie wierzę, bo ktoś mnie zaatakował z dołu w ogóle, a ja nie ogarnęłam. Ale nędza. Ale słabo. Wyskocz. Wyskocz. I dare you. Dobra, to wiecie co? To niech te rzeczy, które tutaj zostały... Boże, nie wierzę, że akurat ona została. No nie wierzę w to, serio. To nie jest możliwe. Nie, no nie! No co ty robisz? Jezusie. Wbijaj się na statek. Dobra, ty zostań tutaj. No co to było w ogóle? Co ty odwalasz, dziewczyno? Także dzisiaj bym chciała, żebyśmy sobie po prostu pocisnęli gierkę. Ale gierka nie jest długa. Ma 1,70 m. <laughs> Przeczytałam, spojrzałam na czat znowu, dlaczego to sobie zrobiłam. <laughs> Jeszcze raz. Gierka nie jest długa, bo 1,5 godziny. To chciałam powiedzieć, a nie, że gierka ma 1,70 m. O ja nie mogę. Co to jest? Ej, co to jest? O Boże, co? Czy to jest Petrok, któremu trzeba zrobić fotkę? O Boże, cześć! Dzień dobry.
Ton pro Deo, patria et honore.
A dlaczego ja nie mam drugiej? Aha, no dobra, no. Może być.
Pugnat.
No i co? <laughs> Ej, sorry, ale...
Finis.
<laughs> Okej, dobra.
Campeador Lusor Secundus.
Dobra, gramy dalej. Erek, Anna, Perfectus, Chaos. Wszyscy jesteście, słuchajcie, z nami? Czy poszliście sobie Dragonka, Ketryl? Kto tam siedzi? Aż mnie ciekawi po prostu, czy wszyscy sobie poszli. Okej, słuchajcie, ja zamierzam wystrzelać co do jednego. W sensie, że nie, że was, nie, że tych wszystkich, których <laughs> wymieniłam. Zamierzam wystrzelać wszystkich co do jednego wrogów tutaj.